Dzień dobry, kochani. Ja nazywam się Michalina Drygasiewicz, ale dzieci mówią do mnie Pani Misia. Spotykamy się w ramach festiwalu filmowego Kino Dzieci. Właśnie obejrzeliście kilka krótkich animacji. Każda z nich była zupełnie inna i wyjątkowa. Ja uwielbiam takie krótkie metraże, ponieważ przypominają mi one o tym, jak ogromną moc ma animacja. Każda może być wyjątkowa, niepowtarzalna i zupełnie niepodobna do żadnej innej. Twórcy tych animacji wykorzystali wiele technik, by je stworzyć. W animacji o wielkiej skale swój wygląd bohaterowie zawdzięczali oryginalnej animacji komputerowej. Paolo i jego przyjaciele wyglądali jak lalki. Kadry z filmu o Królowej Lisów były jak namalowane kredkami akwarelowymi. Natomiast w animacji o kosmitce Frenzy elementy scenografii i bohaterowie wykonani byli z różnych małych przedmiotów, z koralików, guziczków, wełny, tkanin i masy plastycznej. Dzięki temu ta animacja była nie do podrobienia, była niezwykle oryginalna. I to właśnie ona zainspirowała mnie, by stworzyć dzisiaj z Wami swoich własnych kosmitów i kosmitki. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Zrobimy swoich własnych kosmitów i kosmitki z planety Skrawkowców. Dlaczego skrawkowców? Ponieważ zrobimy ich z różnych skrawków, z różnych materiałów. Dlatego ten dobór materiałów zależy od Was. Wykorzystajcie wszystko, co myślicie, że może przydać Wam się podczas takich warsztatów. Ja przygotowałam sobie filc, pianki kreatywne, ruchome oczka, przygotowałam również cekiny, druciki kreatywne, kolorowy papier dekoracyjny i naklejki. Wy też możecie skorzystać z moich pomysłów, ale poszukajcie w domu też może jakiejś masy plastycznej, plasteliny, to też może się przydać. Z tych wszystkich materiałów będziemy tworzyć swojego kosmitę lub kosmitkę, wycinając poszczególne elementy. Ja z mojego filcu wytnę teraz serduszko, które na pewno mi się przyda. Ale tak bardzo nie mogłam doczekać się tych warsztatów, że już przed nimi przygotowałam też inne elementy, których użyję, by stworzyć swoją kosmitkę z planety Skrawkowców. Żeby pokazać Wam, jak w miarę szybko ona powstaje, użyję kleju, takiego kleju w tubce, którym posmaruję kartkę papieru. Wycisnę ten klej na talerzyk I użyję dużego pędzla, żeby posmarować kartkę. Dzięki temu nie będę musiała smarować każdego skrawka materiału osobno, a jedynie będę przykładać je do już posmarowanej wcześniej kartki. Skorzystam z tych elementów przygotowanych wcześniej. Zacznę od głowy mojej kosmitki. Ona będzie różowo-fioletowa. Bardzo lubię takie pastelowe kolory, a że jest to moja kosmitka, to mogę użyć właśnie tych, które są moje ulubione. Wasz kosmita lub kosmitka może wyglądać jak tylko chcecie. Tutaj nie ma wzoru. To jest twór waszej wyobraźni. Moja kosmitka ma już głowę. Wygląda tak. A teraz czas na tułów. Tułów zrobię z takiej małej koperty ozdobnej i kawałka papieru. To będzie jej spódniczka. Jako stopy użyję guzików, które znalazłam w pudełeczku z ozdobami, a jako ręce i nóżki użyję takich druciaków kreatywnych. Mam nadzieję, że takie tworzenie kosmity lub kosmitki sprawi Wam dużo radości, ponieważ tutaj nie ma szablonu i naprawdę możecie wykorzystać wszystko, co znajdziecie pod ręką. Dobrze, druga rączka też już jest przyklejona. Wkleję jej to serduszko. Może tu. I jeszcze dłonie. Dłonie również zrobię z serduszek, z naklejek, które przygotowałam. Teraz delikatnie podniosę pracę, żeby pokazać Wam, jak wygląda moja kosmitka. Zobaczcie, to właśnie ona. Mam nadzieję, że Wam się podoba i że teraz bardzo chętnie stworzycie swoje prace, swoje skrawkowce. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia. Pa, pa!